Kurde, kiedy to losowanie? Daj coś tutaj. Daj poczusie. O, poczusie będą dobre. O, daj, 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 daj. Kiedy to losowanie? Kiedy to losowanie? O, dobra. Kiedy to losowanie?
Start.
Leci? Witamy serdecznie na oficjalnym losowaniu grup na turniej dla tego dżentelmena, który odbędzie się w sobotę. Nadajemy
Skup się, to program.
program na żywo, jestem skupiony, nadajemy na żywo z Przymorza. Dzień dobry, dobry wieczór, bo nie wiem, w jakiej części świata nas teraz oglądacie. Losy są w formie faworków. Dzisiaj jest tłusty czwartek. To jest pomysł naszego reżysera. Także
Jak zrobić faworka do losowania? Potrzebna nam jest kartka. Tą kartkę z kartki wycinamy faworki. Mamy pierwowzór faworka. Każdy faworek potrzebuje dziurki i opisu nazwy drużyny. Przewlekamy i faworek jest gotowy. I takich faworków potrzebujemy 12 sztuk.
zaczynamy. Adam losuje, ja odczytuję, Ola umieszcza w odpowiedniej grupie. Taki mamy harmonogram.
A to przelatuje.
Pierwsza drużyna jest nią Beharent Miszmasz.
No co? Kurwa.
Bardzo proszę, Beharent Miszmasz <laughs> trafia do grupy A. Proszę bardzo, jest druga wlosowana. Adam jeszcze nie potrafi czytać, także to jest wszystko legitne. Drużyna Frenzy. Frenzy. Za dużo tego masz, dziękujemy. To jest nasz człowiek od rozrywki, trochę go ponosi. Proszę bardzo, kolejna. Tak.
O dwa.
Wylosowane. O, jest, jeden, proszę bardzo. Drużyna Żabiaka. Albo Żabianka. Miałem podane Żabiaka. Jak to Żabianka, to przepraszamy.
Do grupy C.
Żabiaka zostało tak przesłane. Ja tu będę trochę mieszał też, żeby nie było. I jest tutaj drużyna.
Uuu.
Zaczynamy grupę śmierci. Pierwsza drużyna Przymorze 76ers. No, tutaj już wiadomo, że będzie zacięta walka. Proszę bardzo, druga runda. Pierwsze drużyny wylosowane.
Drużyna Terefere. Terefere
Do grupy A.
trafia do grupy A. Oj, przepraszam, już nosi tu zamieszamy. Proszę.
Skup się w rolę.
Tak, skupiam się w role, jestem jak Krzysztof Ibisz prawie. Drużyna Zmieszani. Drużyna Zmieszani.
Trafia do grupy B.
Grupa B.
O, dobrze zrobiłeś to.
Proszę bardzo.
Runda 2.
Tak, proszę Adam.
Ty będę tak
Losujemy, losujemy.
Runda 3.
To jest drużyna Żywiołowe z Morsy. Żywiołowe z Morsy.
Trafia do grupy C.
Grupa C, proszę bardzo Adamie. Dolosuj do grupy śmierci, czyli grupy D, kolejną drużynę. Rozwijamy. Ja już widzę. Anioły z sercem. Drużyna Anioły z sercem. Niełatwy rywal w grupie dla Aniołów z sercem. Przymorze 76 wypadło.
Już będzie runda 3, mam robić?
Przepraszam, że tak tutaj może to Przymorze.
Ady. A tutaj jest.
Bardzo sympatyzuję z tą drużyną. Proszę bardzo.
Zrobić runda 3?
Drużyna ADR 79. No klepnij, że trzecia runda.
Trzecia runda.
ADR 79 trafia do grupy A.
Do grupy A.
Brawo. Trzy drużyny zostały. Wszystko się zgadza. Wszystko jest dokumentowane. Suns Mix Team. Proszę bardzo. Suns Mix Team trafia tutaj do grupy B.
Dobra.
Proszę bardzo. Dwa ostatnie zespoły. Kto będzie szczęśliwcem, który nie trafi do grupy śmierci? Pozytywna dwunastka. Proszę bardzo, pozytywna dwunastka.
Trafia do grupy C.
Grupa C. I żeby było legitnie wszystko, proszę bardzo, Adam rozwiń. Tak musisz, tak musisz. Może ci pomogę. Lekko. Tutaj się nam tak ostatnia, to są emocje, bo to ostatnie. Trochę wiadomo, trochę nie, proszę. To jest The Hawks Family. The Hawks Family. Ja poczekaj, ja muszę pokazać, żeby nie było. Proszę, The Hawks Family trafia do grupy D.
D.
Proszę bardzo, jeszcze raz odczytam. Grupa A. BH Rent Miszmasz, Terefere, ADR 79. Grupa B. Frenzy lub Frenci, Zmieszani, Suns Mix Team. Grupa C. Pozytywna dwunastka, Żywiołowe z Morsy oraz Żabiaka Żabianka. Oraz grupa D. Przymorze 76ers, Anioły z Sercem, The Hawks Family. Jeszcze ostatnie słowo. To, że jesteście super, to już wiecie. My Wam życzymy świetnej zabawy i dobrej gry. Nas niestety nie będzie, ponieważ już wyjeżdżamy w weekend do Pragi. Także mam nadzieję, że turniej będzie udany. Myślami będziemy z Wami. Dziękujemy. Brawo! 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 Tak jest.